To jest ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Szukamy szczepionki na głupotę, brak zaufania czy pośpiech i ogólne społeczne rozedrganie.
ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
Stanisław Skarżyński, Gazeta Wyborcza, pozdrawiam spod Oksfordu, a w Londynie jest Państwa i mój dzisiejszy gość w ósmej dziesięć w podcaście Gazety Wyborczej doktor Szymon Piątek z London School of Hygiene and Tropical Medicine, który analizuje zaufanie do szczepień, szczepionek i w ogóle chyba do służby zdrowia, można tak szerzej powiedzieć.
Witam Ciebie, witam Państwa. Tak, analizujemy nie tylko zaufanie do szczepionek, ale również zaufanie ogólnie do procedur medycznych, w jaki sposób ludzie do tego podchodzą, jak to widzą.
Ja w naiwności swojej byłem przekonany, że pandemia koronawirusa przyniosła takie przekonanie do nauki, że razem z pandemią ludzie mogą sobie przypomnieć, po co im są naukowcy, po co im jest medycyna, po co im są szczepienia i że liczba antyszczepionkowców będzie gwałtownie spadać, liczba takich poglądów antynaukowych będzie gwałtownie spadać. Okazało się, że jest dokładnie odwrotnie.
Masz rację. Wiesz, ja patrzę sobie teraz, jak rozmawiamy, na taki malutki wykresik, gdzie um, analizuję chęć do przyjęcia szczepionki. To są dane jeszcze sprzed pandemii koronawirusa w różnych krajach europejskich, prawie wszystkich krajach Unii Europejskiej. I tutaj nie ma jakichś takich drastycznych różnic, jak patrzę sobie pomiędzy dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. Tak naprawdę zmiany, ogromne zmiany, które widzimy, są związane z pandemią koronawirusa. To jest całkowicie zrozumiałe. Wcześniej, nigdy wcześniej, przynajmniej w naszym życiu, szczepionki jeszcze nie były tak bardzo mocno w mainstreamie. To był jednak zawsze temat niszowy i też przekładało się to na te jakby dużo mniejsze zmiany w tej chęci przyjmowania szczepionek przez społeczeństwa. To było na zasadzie powiedzmy kilku procent rocznie, albo w górę, albo w dół. Pandemia koronawirusa i, i ta szczepionka, o której teraz rozmawiamy, całkowicie zmieniła zasady gry. Rozmowy o szczepionkach, dyskusje, globalna dyskusja o potencjalnej szczepionce na COVID dziewiętnaście spowodowała, że zainteresował się tym całkowicie cały świat. Kiedyś można było nie mieć opinii o szczepionce, można było bardzo długie lata spędzić, na przykład ludzie, którzy nie mieli dzieci, albo ludzie, którzy byli zaszczepieni jako dzieci i można było spędzić dwie, trzy dekady nawet się nad tym nie zastanawiając. Nikt nigdy nikogo nie zmuszał, żeby ludzie musieli mieć jakąś opinię na ten temat.
Potem pojawiało się na przykład dziecko w rodzinie i rodzice sobie w prywatności swojego własnego domu robili jakiś research, jeżeli mieli jakieś wątpliwości, zastanawiali się, czy rozmawiali ze swoim lekarzem rodzinnym na ten temat. To było wszystko takie bardzo, można powiedzieć, prywatne. W tym momencie to wszystko jest na wierzchu. Te wszystkie dyskusje odbywają się w internecie, te wszystkie dyskusje odbywają się w mediach społecznościowych, odbywają się w gazetach. Jest to absolutnie globalna dyskusja i nie jest to dziwne, że te zmiany, które teraz widzimy, tej chęci do zaszczepienia się, czy też zaufaniu do szczepionek, radykalnie w tym momencie się zmieniają. To jest całkowicie zrozumiałe. To, co jest bardzo, bardzo mocno zastanawiające i co to jest ciekawe tutaj, taki można powiedzieć fenomen trochę, to jest to, że absolutnie nie nastąpił wzrost chęci wyszczepiania się, jest wręcz przeciwnie. Ta chęć spada i bardzo, bardzo mocno wzrasta ta grupa ludzi, którzy się wahają. Bo ten świat naukowy dzieli ludzi, jeżeli chodzi o stosunek do szczepionek, na trzy bardzo, bardzo dobrze zdefiniowane grupy. Więc mamy tutaj tych, którzy chcą się zaszczepić, mamy tutaj tych, którzy cokolwiek się stanie, nigdy się nie zaszczepią. Tych ludzi zawsze była ogromna mniejszość w każdym społeczeństwie, w każdym kraju. Oraz mamy grupę tych ludzi, którzy nie są pewni. I to są ci ludzie, do których tak naprawdę powinna być skierowana komunikacja, gdyż to są ci ludzie, których chcemy przekonać, żeby jednak się zaszczepili, jeżeli mówimy potem o wyszczepialności zbiorowej czy o odporności zbiorowej, herd immunity. I teraz to, co zmienił COVID, to, co zmieniła teraz ta dyskusja o szczepionce, jest, która odbywa się teraz globalnie, absolutnie globalnie, to jest to, że ta grupa tych ludzi, którzy wątpią, bardzo, bardzo nam wzrosła.
We wszystkich krajach, bo wy badacie nie jeden kraj, nie tylko Wielką Brytanię, wy badacie bardzo dużo krajów.
Badamy bardzo dużo krajów i podam Ci teraz na przykład dane z Wielkiej Brytanii, jak i Stanów Zjednoczonych. Więc na przykład w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku w Stanach Zjednoczonych widzimy, że jest to w tym momencie trzydzieści cztery procent ludzi, którzy na pewno zdecydowaliby się na szczepionkę. Jest to dwadzieścia pięć procent, którzy mówią, że może przyjmą tą szczepionkę, czyli to jest ta grupa tych wątpiących. A żeby zbudować odporność populacyjną, potrzebujemy około pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu procent ludzi, żeby przyjęło szczepionkę. Więc tak jak sam widzisz, to są takie liczby, które się ocierają, że może uda się to zbudować, a może nie. I to jest z punktu widzenia epidemiologicznego, ale również z punktu widzenia życia każdego z nas, bardzo, bardzo istotna liczba.
A czy macie te liczby dla Polski?
Ostatnie dane, które posiadamy dla Polski, to są dane za lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego. One nie obejmują jeszcze danych um, od momentu, kiedy rozpoczął się COVID, czyli od marca, powiedzmy, dwa tysiące dwudziestego. I widzimy dość znaczący spadek między dwa tysiące dziewiętnastym a początkiem dwa tysiące dwudziestego roku.
który staramy się tłumaczyć dość znaczącym wzrostem siły, szczególnie w mediach społecznościowych, ale również w mediach mainstreamowych i dyskusji, jeżeli chodzi o ruchy antyszczepionkowe. Więc w tym momencie grupa ludzi wątpiących oraz grupa ludzi, tych, którzy na pewno deklarują, że przyjmą szczepionki w Polsce, jest bardzo podobna.
To jest w zasadzie fatalna informacja, bo to znaczy, że jakby na całym świecie gigantyczne pieniądze, gigantyczny wysiłek idzie w to, żeby stworzyć te szczepionki, prawda? Jest ten projekt, są te projekty amerykańsko-niemieckie, amerykański, brytyjski, tutaj oksfordzki, w ramach którego przecież ja się, ja jestem królikiem doświadczalnym. I ty mi teraz mówisz, no wiesz co, wszystko fajnie, jakby cała, tylko że cała ta robota może pójść w piach, bo wyjdzie na to, że tak naprawdę nie ma dość ludzi, że, którzy przyjmą tę szczepionkę, żeby stworzyć właśnie odporność populacyjną.
Zgadza się. Wiesz co, z punktu widzenia komunikacyjnego to nie jest coś, czym jesteśmy zdziwieni. Widzieliśmy to na skalę, powiedzmy, lokalną w niektórych krajach afrykańskich, że zawsze tak się dzieje, gdzie miejsca, gdzie, gdzie panuje klimat zagrożenia. W tym momencie jest to absolutnie cały świat. Jeżeli mamy luki w wiedzy, a jeżeli chodzi o COVID dziewiętnaście, jeżeli chodzi o tą szczepionkę, nad którą cały świat pracuje teraz, mamy jednak te luki w wiedzy i naukowcy, politycy czy rządy mówią o tym dość otwarcie, w taki sposób się prowadzi tą komunikację, jeżeli chodzi o szczepienia czy pracę nad nowymi szczepionkami. I to rodzi taką potrzebę wśród społeczeństwa zrozumienia tego. A jeżeli jest potrzeba zrozumienia, to ktoś te luki wypełnia. Jeżeli nie potrafią tego jeszcze zrobić yy, naukowcy, jeżeli nie potrafią tego zrobić rządy, te luki są wypełniane przez ruchy właśnie antyszczepionkowe, które mają bardzo, bardzo proste recepty na wszystko i, i od razu podają te odpowiedzi. Odpowiedzi, które y, mogłyby dostarczyć właśnie koncerny, które pracują nad szczepionkami, bądź naukowcy, którzy tak naprawdę pracują nad tymi szczepionkami, a nie koncerny, są bardzo trudne albo w tym momencie jeszcze niejasne. Komunikacje, które prowadzą rządy, czyli na przykład te pytania, czy szczepionki powinny być obowiązkowe, czy damy ludziom wybór, czy w jaki sposób i kto powinien być pierwszy szczepiony, a kto będzie ostatni, kto nie będzie szczepiony. To wszystko tworzy i zwiększa coraz bardziej tę lukę komunikacyjną i ktoś tą lukę wypełnia. I to są właśnie te ruchy antyszczepionkowe, ale nie tylko ruchy antyszczepionkowe. Mamy też bardzo dużo przykładów organizacji czy ludzi, którzy tak naprawdę sieją dezinformację, czyli tak zwane fake newsy. I bardzo, bardzo jest w tym momencie podatny grunt na to. I właśnie z tego powodu widzimy ten ogromny wzrost tego wątpienia, czy to tak naprawdę ma wszystko sens.
Bo są tak naprawdę dwie przyczyny tej olbrzymiej dziury komunikacyjnej, to znaczy tego, że ludzie są na tyle podatni na ten antyszczepionkowy przekaz. Jedna to jest jakby to są grzechy po stronie naukowców i po tej tak zwanej naszej stronie, tak? To jest przede wszystkim, myślę, że to jest związek e, szczepionek z biznesem. Koncerny farmaceutyczne mają po prostu kiepski P R ze względu na swoją chciwość i wielokrotnie udowodnione praktyki, które nie zwiększają zaufania do tych firm, więc ludzie mają pełne prawo się bać, że te firmy będą dążyć do eksploatacji ekonomicznej tej sytuacji i budowania swojego dochodu i pompowania pieniędzy do kieszeni swoich akcjonariuszy na, na czymś, co mogłoby być opanowane w inny sposób. To jest na pewno jeden z dużych problemów w tym, ale druga strona jest taka, że są ludzie, którym zdecydowanie zależy na tym, żeby przekształcić ludzki strach, i to nie jest tylko przykład szczepień, w broń i używać tego w swoich konfliktach nie dotyczących naprawdę zdrowia publicznego i szczepień. Jak myślisz, który z tych elementów jest ważniejszy i większej wagi?
Wiesz co, uważam, że one oba są bardzo, bardzo istotne. Całkowicie zgadzam się z tym, że, że jest taki szeroki kryzys, jeżeli chodzi o P R, jeżeli chodzi o koncerny Big Pharma, które produkują szczepionki. To jest coś, myślę, że nie powinniśmy jakby w tym momencie się nad tym zastanawiać. Jest to coś, co było, jest i będzie. Myślę, że to się nie zmieni. Jeżeli chodzi o rządy, czy też te organizacje nierządowe, które starają się na tym kryzysie zaufania do szczepień, czy też ogólnie kryzysie zaufania do wiedzy, czy do nauki, zbijać kapitał, czy to kapitał polityczny, czy też w takim dosłownym tego słowa zrozumieniu, czyli budować kapitał, czyli zarabiać na tym. Myślę, że to jest dość przerażające. Wracając tutaj też do kilku przykładów z Afryki, też mieliśmy, widzieliśmy to na skali lokalnej, gdzie lokalni politycy zaczynali jakby podpinać się pod ruchy antyszczepionkowe, czy wręcz podejmować decyzje, mówię tutaj o politykach, którzy tworzyli rząd, podejmować decyzje skrajnie antyszczepionkowe, czy wręcz jakby zniechęcać ludzi do przyjmowania szczepionek. Efekty tego były bardzo, bardzo mocno opłakane, ale oni podejmowali te decyzje ze względu na swój własny interes, gdyż politycznie im się to opłacało. I mieliśmy bardzo wiele dyskusji na ten temat i, i, i w szkole, i na wydziale. To jest absolutnie scenariusz przerażający. Gdyby miało dojść do tego, już teraz mamy bardzo spolaryzowaną dyskusję, że mainstreamowi politycy, mainstreamowe partie, czy w krajach zachodnich, czy w ogóle w jakichkolwiek krajach na świecie, zaczną oficjalnie podważać ważność albo bezpieczeństwo szczepionek i zaczną jakby oficjalnie popierać ruch antyszczepionkowy, czy ten jakby ogólny ruch tych wątpiących, jeżeli chodzi o szczepionki. Wtedy Kryzys z takiego kryzysu czysto społecznego czy kryzysu medialnego stanie się również takim kryzysem, który będzie, będziemy mieli rządy, które będą jeszcze dolewać do ognia i to kompletnie, kompletnie nie pomoże. Ja mam nadzieję, że do tego nigdy nie dojdzie. Mam nadzieję, że, że to się nigdy nie stanie, ale jakby przewidujemy, że mogą być kraje, mo- może się zdarzyć tak, że będziemy mieć prezydenta, premiera, tudzież ministra zdrowia, co się wcześniej nie zdarzało, którzy może nieoficjalnie nie będą wspierać szczepień, ale będą podważać szczepienia jako takie.
Zaraz, mamy już dwa, co najmniej dwa przykłady z ostatnich miesięcy, kiedy politycy zaangażowali się bardzo intensywnie właśnie przy użyciu szczepionek. Jeden przykład to jest przykład z Rosji. Władimir Putin prezentujący rosyjską szczepionkę, zapewniający, że jest super bezpieczna, że jego córka przyjęła tę szczepionkę. Cały świat naukowy łapie się, poważny świat naukowy łapie się za głowę, bo wiadomo, że ta szczepionka nie miała szans przejść żadnych poważnych badań, więc efekt tego jest taki, że kiedy jakby się nad tym zastanowić, to tak naprawdę Władimir Putin wprowadza szczepionkę, kwestię szczepień, szczepionek, bezpieczeństwa szczepień do swojej wojny hybrydowej, w której używa w zasadzie wszystkiego, co tak naprawdę troluje programy szczepień. A potem mamy drugi przykład Andrzeja Dudy, który w szczycie kampanii wyborczej mówi, że on jest przeciwnikiem tego, żeby szczepionka była obowiązkowa i że to powinno być dobrowolne. I znowu świat naukowy łapie się za głowę, bo przecież bez tak naprawdę jakiegoś poziomu zobowiązania ludzi do tego, żeby dbali o swoje wspólne dobro, no to jest tak, jakby on powiedział, że on uważa, że nieprzejeżdżanie na czerwonym świetle powinno być fakultatywne, bo przecież niektórym się spieszy, a w ogóle nie należy się za bardzo tymi czerwonymi światłami przejmować, bo one mogą być przereklamowane i właściwie to nie wiadomo, czy one wpływają na bezpieczeństwo drogowe, czy nie. Więc on jest za dobrowolnością zatrzymywania się na czerwonym świetle. Jeżeli jakieś zasady nie będą obowiązywać, to nic z tego nie wyjdzie, więc nie masz wrażenia, że ten proces, o którym mówisz, już się tak naprawdę zaczął i jest dużo bardziej zaawansowany niż, niż byśmy chcieli?
Jak kiedyś powiedział to jeden z moich kolegów na wydziale, kalendarz wyborczy jest chyba czymś najgorszym, jeżeli chodzi o budowanie czy zwiększanie tej grupy ludzi, którzy wątpią w szczepienia. W momencie, kiedy był to temat niszowy, tak naprawdę politycy nigdy nie wykorzystywali tego w kampaniach wyborczych. W tym momencie jest to absolutnie temat globalny, temat mainstreamowy i jest to wykorzystywane w kampaniach wyborczych. Widzieliśmy to w Polsce, widzieliśmy to w Stanach Zjednoczonych. Na pewno nie jest to coś, co pomaga, żeby zwiększać liczbę ludzi, którzy wierzą w szczepienia. Myślę, że działa to całkowicie odwrotnie.
Słowa Andrzeja Dudy, one padły chyba dwa razy w czasie dwóch spotkań, absolutnie w kampanii wyborczej. Starając się być bardzo tak politycznie delikatnym, uznałem za bardzo niefortunne. Uważam, że te słowa, jeżeli będziemy patrzeć na nie historycznie, będą jednymi z tych przykładów, które będziemy używać, kiedy mówimy o tym, w jaki sposób ruchy antyszczepionkowe, ale też te grupy ludzi, którzy wątpią w szczepienia jako takie, to nie chodzi tylko o COVID, tak naprawdę wzrastały. Nie wiem, czy Andrzej Duda będzie absolutnie z siebie dumny, jeżeli będą właśnie jego wypowiedzi przytaczane w takim kontekście.
Idąc dalej, wiesz, problem z poglądami antynaukowymi to jest szerszy problem w Polsce niż tylko szczepienia, bo jeżeli komuś zależy na budowaniu społeczeństwa ludzi zastraszonych, nieszczęśliwych, takich oderwanych od tego światowego centrum i przerażonych tym, że, że wszyscy na nich czyhają, to ten, ten sam człowiek ignoruje, nie wiem, to, co Światowa Organizacja Zdrowia mówi o, o homoseksualizmie, że nie jest chorobą i twierdzi, że jest chorobą. To, co mówi się o aborcji i innych procedurach medycznych, które nie są zagrożeniem dla człowieka i, i są po prostu jakimiś wyborami. I tak samo szczepienia wpadają. Ta ogólna wojna z medycyną, zdolnością człowieka do kształtowania jego losu i radzenia sobie z rzeczywistością, czy to nie jest jakiś taki wspólny motyw, który widać w całym tym prawicowym populizmie, który by się chciał tak okopać przed rzeczywistością i jej wyzwaniami?
Zgadza się. Patrzysz na to ze specyfiki polskiej, ale jest to problem absolutnie globalny. Brak zaufania do ekspertów, brak zaufania do nauki. I w pewnym sensie z, ze strony komunikacyjnej ten problem można by bardzo, bardzo dobrze opisać. On jest dość dobrze już de facto opisany i my go rozumiemy bardzo dobrze. Język nauki, język, którym do tego czasu posługiwała się nauka. I czy mówimy tutaj o szczepieniach, czy mówimy o aborcji, która jest dużo, dużo bardziej polityczna. Szczepienia nigdy nie były tak polityczne jak aborcja, przynajmniej w większości krajów. Jest kompletnie niedostosowany do dzisiejszej rzeczywistości. I mam tutaj na myśli rzeczywistość, gdzie społeczeństwa wyrabiają sobie opinie na podstawie postów w mediach społecznościowych, gdzie istnieje ta ciągła wojna informacyjna i przyjęło się, że tak naprawdę liczą się opinie albo że wszystko jest opinią, a nie skupiamy się do końca na faktach. I to cała ta dyskusja o szczepieniach bardzo, bardzo mocno się w to wpisuje. Ja, wiesz co, może przytoczę wyniki badań, ostatnich badań, które zrobiliśmy, to jest dosłownie sprzed kilku miesięcy.
To jest badanie, które mam nadzieję już za kilka tygodni będzie opublikowane w Nature. I to jest badanie, które bardzo fajnie obrazuje ten problem, o którym mówiłeś, czyli wpływu mediów społecznościowych, czy wpływu ogólnie dezinformacji na to, w jaki sposób ludzie rozmawiają i w jaki sposób dane grupy społeczne rozumieją świat. To było bardzo, bardzo proste badanie. Oczywiście w kontekście szczepionki na COVID dziewiętnaście. My zapytaliśmy ludzi, to są reprezentatywne grupy ludzi w Stanach Zjednoczonych i w Wielkiej Brytanii, czy przyjęliby szczepionkę na COVID dziewiętnaście. I za chwilę po tym pytaniu pokazaliśmy im pięć przykładów dezinformacji, która pojawiała się w mediach społecznościowych. I tu mieliśmy taką dezinformację już absolutnie bezczelną, czyli jakiś, prawda, Bill Gates ze strzykawką um, stylizowaną na karabin maszynowy, ale również mieliśmy taką bardzo subtelną dezinformację, czyli taką, która wyglądała jak informacja naukowa, czyli powiedzmy mamy jakiś rysunek D N A i, i komunikację tekstową przy tym, jakiś tweet. I natychmiast po tym zapytaliśmy również ludzi, czy przyjęliby szczepionkę. Czyli mieliśmy tak zwane przed i mieliśmy po. I wyniki tego były zatrważające. To jest, zaobserwowaliśmy, że w Wielkiej Brytanii spadek chęci przyjęcia szczepionki to było sześć przecinek cztery procent, a w Stanach Zjednoczonych to było dwa i pół procenta prawie.
Tylko w efekcie oddziaływania tej serii dezinformacyjnych komunikatów.
Tak, to pokazuje jakby efekt, taki, taki natychmiastowy efekt. Oczywiście, wiesz, to jest tylko pięć przykładów i tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo krótkie badanie, jeżeli chodzi o czas, ale pomyśl sobie, ile czasu ludzie spędzają w mediach społecznościowych codziennie, mówimy tutaj o godzinach, ale bardzo ciekawe jest tutaj to, jak zapytaliśmy tych ludzi, zbadaliśmy, kim ci ludzie są i tak naprawdę um, jakie przyjmują stanowisko, jeżeli chodzi o politykę. I to jest coś bardzo, bardzo ciekawego, że ludzie, którzy są bardzo, bardzo antynaukowi, bardzo, bardzo antyszczepionkowi, czy nie chcą się szczepić, to są ci ludzie, którzy um, wspierają partie alternatywne. Na przykład w Wielkiej Brytanii to była ta partia brexitowa, która bardzo, bardzo mocno pokazywała się tam. Czyli jakby ten kryzys zaufania do nauki, kryzys zaufania do szczepień przejawia się również um, tym, że ci ludzie mają też kryzys do zaufania do mainstreamowych partii politycznych.
Ale czekaj, że dopytam tylko krótko, czy tylko prawicowych partii politycznych, czy alternatywnych w pełnym spektrum również, nie wiem, jakichś ultra dziwnych partii lewicowych, takich radykalnych?
Zgadza się, zgadza się. To nie jest tylko domeną partii prawicowych, jest to również domeną partii lewicowych i tutaj widzieliśmy, że jeżeli chodzi na przykład o partię Zielonych, kilka osób właśnie podało przykład tej partii jako partię, którą wspierają i ci ludzie bardzo podobnie też poszukują tych alternatyw z całkowicie innej strony politycznej i również, również to zaufanie do szczepień u nich jest absolutnie prawie znikome. Więc jakby cała ta część społeczeństwa, która tak naprawdę nie wierzy nauce, ta część społeczeństwa, która nie chce się szczepić, to można powiedzieć, że jest połączona, z, czy jest to nawet ta sama część społeczeństwa, która tak naprawdę nie ma również zaufania do mainstreamowych partii politycznych. Przynajmniej to widzimy w Wielkiej Brytanii. Zakładam, tutaj spekuluję, ale zakładam, że podobne, podobne wyniki uzyskalibyśmy w większości krajów europejskich.
Czyli w zasadzie my nie potrzebujemy szczepionki na głupotę jako taką, potrzebujemy szczepionki na brak zaufania.
Cały kryzys szczepionkowy można by opisać tak naprawdę jednym zdaniem. Jest to kryzys zaufania, kryzys zaufania, który rozpoczął się już nie rok temu, kiedy rozpoczął się COVID, rozpoczął się przynajmniej dekadę temu. I niestety media społecznościowe, czy te nowe media cyfrowe bardzo, bardzo nam w tym nie pomagają. I jeżeli chcemy odbudować zaufanie do szczepionek, czy zaufanie do klasy politycznej, czy zaufanie do rządów, do nauki, tak naprawdę musimy zająć się odbudowaniem właśnie tego zaufania. W jaki sposób pomóc ludziom zbudować grupę osób, grupę organizacji, którym oni ufają.
Twoim zdaniem początek tej pracy to są media społecznościowe. Musimy to jakoś rozmontować, żeby to przestało przeszkadzać w zbudowaniu rzetelnej komunikacji do obywatela i od obywatela, a dopiero potem, bo to tam dochodzi do tych zaburzeń, które rozwalają zaufanie do świata, bo tam mogą się wkraść wszystkie komunikaty alternatywne, jakkolwiek obłąkane by były, i wypaczać w zasadzie każdy komunikat.
Absolutnie, absolutnie. Skupiając się teraz tutaj na komunikacji, jeżeli chodzi o COVID dziewiętnaście czy o szczepionki na COVID dziewiętnaście, ta komunikacja, którą teraz przyjmują kraje czy rządy w większości krajów zachodnich, bardzo podobno również w, w, w Amerykach czy w Azji, opiera się na komunikacji tak zwanej top-down, czyli odsyłaniu do oficjalnych rządowych stron, na których mamy takie wyprane z emocji fakty i na przyjęciu takiego założenia, że obywatel czy członek społeczeństwa będzie klikał ten link, oficjalny link na samej górze wyników wyszukiwarki na Twitterze, na YouTubie czy na Facebooku i będzie przechodził na tą oficjalną stronę rządową, czy to jest strona Funduszu Zdrowia, czy to w Wielkiej Brytanii N H S, i tam będzie w stanie na podstawie informacji opartych na faktach wyrobić sobie opinię na temat COVID dziewiętnaście i szczepionki i racjonalnie podejmie tą decyzję. Tylko że odsyłamy do tego samego linku wszystkich ludzi już od sześciu miesięcy. Ludzie już nie chcą klikać w ten link, a jak przechodzą, to już to wszystko widzieli. A jednocześnie mają ten market opinii, tą taką ekonomię właśnie opinii, która funkcjonuje na Twitterze, która funkcjonuje na Facebooku i nie daj Bóg, że funkcjonują w tej alternatywnej bańce informacyjnej. Tam mają dostarczane ciągle nowe informacje, które przeczą temu, co mówi oficjalna strona. I to z nimi, z tymi informacjami oni ciągle przebywają na co dzień. One są ciągle nowe, one ciągle są bardzo, bardzo wciągające, gdyż tutaj mówimy o zdjęciach, mówimy o filmach, mówimy o bardzo emocjonalnych komunikatach i jest takiemu człowiekowi, który nie ma wiedzy na temat szczepień, a powiedz nam, kto ma tak naprawdę wiedzę na tyle dojrzałą, żeby być w stanie zrozumieć to nowe szczepienie, nad którym pracują naukowcy, jeżeli chodzi o COVID. Jest bardzo ciężko podjąć taką racjonalną decyzję, mając po lewej stronie oficjalne komunikaty rządowe ze strony Narodowego Funduszu Zdrowia, po prawej stronie mając właśnie tą bańkę informacyjną, w której funkcjonujemy, gdzie nie ma absolutnie pewności.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Państwa i moim gościem był dzisiaj doktor Szymon Piątek z London School of Hygiene and Tropical Medicine, który analizuje zaufanie do szczepień i do medycyny w społeczeństwach zachodnich, głównie zachodnich, prawda?
Głównie w społeczeństwach zachodnich, ale myślę, że możemy się pokusić o stwierdzenie, że patrzymy na to globalnie.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę i w imieniu Michała Nogasia zapraszam na jutrzejszy odcinek podcastu ósma dziesięć Gazety Wyborczej. Producentką dzisiejszego wydania była Matylda Wierietelny, a prowadził je Stanisław Skarżyński. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.